Zespół Placówek Edukacyjnych w Olsztynie odwiedzili pracodawcy, u których uczniowie odbywają praktyki wspomagane w ramach projektu Kariera bez barier. W spotkaniu udział wzięli Mariusz Gruźlewski, dyrektor Zakładu Aktywności Zawodowej, oraz Arkadiusz Biedrzycki z firmy Akmar Plus. To właśnie tam uczniowie szkoły przysposabiającej do pracy zdobywają doświadczenie i konkretne umiejętności.
Takie, które mogą przydać się na co dzień, ale także takie, których można realizować jako pracę zawodową. Mycie powierzchni szklanych, mycie podłóg, utrzymanie terenów zielonych, tak, są zafascynowane maszynami typu czyszczenie holów posadzek.
Jak podkreślali pracodawcy, praktykanci dobrze radzą sobie z powierzonymi zadaniami.
Współpraca z zespołem placówek edukacyjnych trwa już od kilku dobrych lat, 4 albo 5. W ramach praktyk uczniowie przychodzą i odbywają zajęcia w dziale gastronomicznym oraz w ogrodnictwie. Chociaż Zakład Aktywności Zawodowej składa się z kilku innych działów, mamy jeszcze rehabilitację oraz pralnię.
Uczniowie chętnie opowiadali o swoich obowiązkach. Jedni najlepiej odnajdują się w ogrodnictwie i pracy z maszynami, inni przy sprzątaniu czy pielęgnacji terenów.
Głównie to grabię, tam coś rozkopuję, zamiatam, zawożę, zaniosę, takie rzeczy robię.
Ogrodnictwo najlepsze. A dlaczego? Bo lepiej się odnajduje. Na przykład kosiarki, nie kosiarki, to różne takie typy.
Całkiem fajne, polecam dla każdego ucznia, kto tam chodzi. Z kolegami pracujemy oddzielnie, razem. Tylko trzeba uważać na niektóre urządzenia, bo można się poparzyć, rękę ściskać.
Praktyki wspomagane to także przełamywanie barier i lęków po obu stronach.
Przyszły pracownik i pracodawca, czyli stwarzamy taką przestrzeń do tego, żeby się poznać, bo często trudności wynikają z niewiedzy, z jakiejś lęki przed zatrudnieniem osób z niepełnosprawnościami.
Dla szkoły ważne jest jednak coś jeszcze.
Uczeń, który realizuje praktyki wspomagane, ma poczucie swojego sukcesu, poczucie samodzielności, poczucie użyteczności czynności, które wykonuje w innym miejscu niż szkoła.
Wnioski z tych doświadczeń posłużą do stworzenia modelu wsparcia, który pomoże młodym osobom z niepełnosprawnościami łatwiej wejść na rynek pracy. Projekt Kariera bez barier trwa, a szkoła zapowiada kolejne działania.
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.